Cześć, jestem Szaman, a to jest Project Zomboid, jeden z najbardziej zaawansowanych symulatorów zombie apokalipsy z grafiką Simsów 1. Zapraszam do oglądania. Dziś ruszamy w trasę do miejsca na naszą bazę. Przed wyprawą w nieznane uzupełnij pamiętniczek. Ruszymy w trasę, pozbieram troszkę materiałów z wraków samochodów. Przydadzą się do późniejszych napraw przyczepy lub samochodu. Note to self. Minimalna pojemność butli gazowej to 1,68. Jedzenie chowam do schowka w samochodzie, żeby nie zatrzymywać się niepotrzebnie. Zawsze zostawiajcie wolne miejsce pasażera, tak żeby można było wysiąść z drugiej strony. I w drogę! A gdzie jedziemy? Do samego jądra ciemności, najbardziej zaludnionego miasta, w którym małe osiedle ma więcej domów niż cały Rosewood. Tak, moi mili, jedziemy do Louisville. Po drodze mamy stację benzynową, warsztat samochodowy i zapewne kilka problemów. Louisville jest otoczone linią kwarantanny. Żeby tam się dostać, trzeba zniszczyć płot, aby przejechać dalej. Przy strefie kwarantanny na głównej drodze będzie bardzo dużo zombiaków, dlatego główna droga, pomimo że szeroka, nie jest dobrym rozwiązaniem. Pojedziemy obrzeżami, tamtędy powinno być troszkę łatwiej. Na przedmieściach Louisville jest miejsce idealne na bazę, otoczone wysokim murem, trzy posiadłości, do których dostęp jest tylko jednym wąskim przejściem. W samochodach jest tempomat. Shift plus W zwiększa prędkość o 5 km. Optymalna prędkość podróży to około 30 km na godzinę. Pozwala to na szybką reakcję i optymalizacja gry powoduje, że gra się nie przycina przy tej prędkości tak bardzo. Podczas apokalipsy ludzie uciekali z miasta, powstawały wypadki, pożary i tak tutaj mogą losowo pojawić się blokady drogowe. Część takich blokad jest z góry ustalona, na przykład to skrzyżowanie na początku filmu, czy most przed West Point. Auta i rozłożenie wraków jest losowe, okolica tylko jest ustalona. Auta dużo gorzej jeżdżą po trawie, wtedy można ratować się wstecznym.
W grze występuje erozja świata, to znaczy, że natura stara się odzyskać to, co cywilizacja jej zabrała. Im dłużej gramy, tym drogi będą w gorszym stanie, na trawie zaczną rosnąć dodatkowe drzewa, krzaki, które będą nas spowalniały. Dojechaliśmy do stacji benzynowej. Trzeba znaleźć w miarę bezpieczne miejsce i czyścimy przedpole. Sklep z ciuchami i jedzonko. Tankowanie i jedziemy dalej.
Jest i warsztat. Dużo tu zombiaków, ciemno, ale musimy znaleźć czasopismo, jak naprawiać ciężkie samochody. Odjadę kawałek i powoli to wyczyszczę. Kolej nie kursuje, więc jest tu bezpiecznie. Latarka w dłoń i spokojnie wracamy. Podczas walki nocą dobrze trzymać się dobrze oświetlonych miejsc. Ciekawe, czy w aucie jakieś fanty znajdę. Jakby było na chodzie, to można byłoby wrócić szybko do naszej fury. Dobra, wracamy po auto.
Fizykę pojazdów i przyczep bardzo fajnie zrobili w tej grze. Przyjemnie się tak kręci. Oho, jeszcze trochę zombiaków. Wchodzimy do warsztatu. Co tu mają ciekawego? Narzędzia trzeba zbierać. Potem bawimy się w mechanika. Drugi młot wyburzeniowy. Wkręty, śrubki, to się przyda. O, naprawa pojazdów osobowych. Zawsze coś. Niestety naprawy aut ciężarowych nie znaleźliśmy. Więcej nie zmieszczę. Muszę to zostawić. I jedziemy dalej. I tu zjeżdżamy z głównej drogi, żeby tylko na moście nie było jakiegoś wypadku. I tu zjeżdżamy z głównej drogi, żeby tylko na moście nie było jakiegoś wypadku.
Uff, czysto. Teraz tylko ominąć supermarket. Dobra, czas na postój. To ostatni dom przed linią kwarantanny. Zabezpieczę ten teren, bo nie wiem, co będzie się działo przy płocie. O, wojskowy. Oni mają najpojemniejsze plecaczki. Są też mody na jeszcze pojemniejsze plecaki. To jest dobre miejsce, żeby skończyć ten odcinek. W kolejnym dojedziemy do naszego celu podróży i zablokujemy spawn zombiaków w bazie. Jeśli się wam podobało, dajcie znać. Jeśli nie, dajcie znać, będę wiedział, co poprawić. Cześć!